Ludzie sceny i ekranu w anegdocie. Kazimierz Kamiński po pierwszej swojej roli w ówczesnym warszawskim Teatrze Rozmaitości zaprosił aktorów na bankiet, bo chciał bowiem wejść w grono swoich nowych, wielkich kolegów. Bolesław Leszczyński zajął honorowe miejsce. Kamiński marzył o bruderszafcie z genialnym aktorem. Poprosił wtedy kolegów, by w momencie, kiedy już temperatura wieczoru będzie temu sprzyjała, namówili Leszczyńskiego do spełnienia tego brudzia. Tak się też stało. Wielki Bolesław zwrócił się do Kamińskiego. Każ nalać, wypijemy. Kiedy z kielichem w dłoni Kamiński stanął przy olbrzymie, Leszczyński zapytał. Jak pan masz na imię? Kazimierz, odparł uszczęśliwiony. A zatem, rzekł Leszczyński, od dziś ja będę mówił do ciebie Kaziu, a ty do mnie mistrzu.